Szczęść Boże, dzisiaj jest poniedziałek, szesnastego czerwca. Czytamy Ewangelię według świętego Mateusza, wiersze, rozdział piąty, wiersze trzydzieści osiem czterdzieści dwa. Mateusz pięć, trzydzieści osiem czterdzieści dwa. Jezus powiedział do swoich uczniów: <clears throat> słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. Ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię kto, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce od ciebie pożyczyć. Oko za oko i ząb za ząb kojarzy się z jakąś brutalnością, ale to jest, kochani, wielkie, wielki wynalazek społeczny, etyczny epoki starożytnej, który mówi o proporcjonalnym wymiarze kary. I dzisiaj też moglibyśmy sobie do tego wrócić, bo kto z nas, gdy ktoś nam zawini, nie chce mu odpłacić w dwójnasób, w trójnasób, pięknym za nadobne. Nie potrafimy się zatrzymać, a mądrość starożytnych mówi: jasne, że kara musi być, ale niechaj nie będzie za duża. Zatrzymaj się, nie idź za podszeptem żądzy zemsty. A Jezus nie neguje tego, no bo Jezus jest logiczny, ale pokazuje jakby głębsze podejście. Nie stawiajcie oporu złemu, czyli nie walczcie sami ze złem, tylko nadstaw drugi policzek <clears throat> oznacza pokaż inne oblicze. Nie walcz złem za złem, złem przeciwko złu, nawet jeżeli to ma być proporcjonalna kara, tylko pokaż temu człowiekowi nie oblicze gniewu, nie oblicze zemsty, nie oblicze e, upokorzenia, które domaga się rekompensaty, zadośćuczynienia, przeprosin, tylko oblicze pełne godności. Godności, która wypływa z tego, że Bóg jest moim Ojcem, że Bóg mnie kocha, że nade mną czuwa, że jestem dla Niego cenny. I dzięki temu żadna obelga, żadna potwa, żaden policzek nie robią mi krzywdy. Bo moim gwarantem, gwarantem mojej godności, mojego szczęścia jest Król Świata.
Ojcze nasz, który... I wtedy taki człowiek, który zobaczy nasze oblicze, które powinno cierpieć, a jednak ma w sobie jakąś godność i pogodę ducha, mimo doznanej krzywdy, pomyśli sobie, skąd to u niego, jak ta osoba skrzywdzona potrafi z taką godnością się zachować. No właśnie. I wtedy dojdzie do Boga, który za tą osobą skrzywdzoną stoi i ją w niewidzialny sposób wspiera. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.